Chciałbym się odnieść do tych wypowiedzi, które się pojawiały w Piotrowicach na konferencji w stosunku do mojej osoby. Złe sformułowanie mojej wypowiedzi, którą użyłem, przyznaję się, nie było odpowiednie dobranie słów. Natomiast nie miało miejsca, że ja w swoim zamyśle chciałem kogokolwiek urazić. Natomiast, proszę Państwa, wypowiadałem się przede wszystkim do pani dyrektor i na temat ewaluacji, której mieszkańcy tak naprawdę nie chcą wziąć w ogóle pod uwagę. Moja wypowiedź dotyczyła typowo ewaluacji. Ja nie jestem znawcą, pedagogiem, natomiast my jako organ prowadzący musimy brać pod uwagę organ, który tak naprawdę decyduje i zajmuje się stroną merytoryczną naszych placówek, a ona była przerażająca. Jak ktokolwiek uczuł się urażony z moją wypowiedzią, to nie ma takiego powodu, bo to była moja wypowiedź skierowana typowo do pani dyrektor. Natomiast pana Walczaka propozycja, że miał całą populację Piotrowic przepraszał, to już jest troszkę nadinterpretacją wypowiedzi wyrwanej z kontekstu. Dalej w tym się mówi, że pan Walczak mówi, że odwiedzałem przedszkole w 12 roku. Nieprawda, odwiedzałem i w 7, 8. Zawsze jak mieli państwo problem w Piotrowicach z placówką i chcieli pomocy od radnego, jak byłem radny, zawsze wiedzieli, gdzie zapukać, skierowali i tą pomoc mieli. Dzisiaj jest sytuacja odmiennie inna niż była w 2012, a próbuje się przenosić na 2017 rok. Propozycja likwidacji przedszkola podtrzymuję nadal ze względu na ten budynek i na stan tego budynku jest słuszna. Natomiast co do kształcenia tych dzieci, to ja pozostawiam ocenę kuratorowi, który mówił. Odnoszono się w tej wypowiedzi również do mojego kształcenia. Ja panu Walczakowi z całego serca życzę, żeby też mógł się dokształcać i bo ja się będę cieszył. Ja się dokształcam za swoje własne pieniądze, w swoim własnym czasie. Ja panu Markowi życzę, żeby też podjął edukację i żeby też się dokształcał. Nawet możemy się razem spotkać na wyższej szkole, do której uczęszczam i na pewno mu podam rękę, bo z tego powodu będę dumny, że mam też takiego kolegę, a nie będę tego negował, jak ci państwo negują w stosunku do mojej osoby.